Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj w sobotni wieczór temacik, który raczej nie będzie temacikiem, tylko tematem, bo sprawa jest poważna. Temat e, <clears throat> nieco historyczny i nieco fantastyczny. O co chodzi? Czy potrafilibyście sobie wyobrazić e, sytuację, w której historia Polski, drugowojenna historia Polski tu toczy się zupełnie odmiennym torem, gdzie nie ma takich zniszczeń, gdzie na terenie Polski nie ma obozów koncentracyjnych, gdzie nie ma powstania warszawskiego? Taka sytuacja, okazuje się, była bardzo, bardzo realna jeszcze w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Możliwość takiej sytuacji. Dlaczego? Słuchajcie, przede wszystkim po dojściu Adolfa Hitlera do władzy zmieniła się radykalnie, zmieniły się radykalnie stosunki międzynarodowe pomiędzy Niemcami a Polską. Wcześniej była to praktycznie otwarta wrogość. Po dojściu Hitlera do władzy Adolf Hitler, który był zafascynowany marszałkiem Józefem Piłsudskim jako um, zafascynowany Piłsudskim jako pogromcą um, komunistów w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, um, Adolf Hitler dążył do zawarcia z rządem polskim paktu porozumienia, które zawarł. Porozumienie e, otworzyło zupełnie nowe e, możliwości w stosunkach między, między naszymi krajami, między Niemcami a Polską. Przede wszystkim skończył się, tak jak mówiłem, okres praktycznie otwartej wrogości. E, w planach e, Hitlera było od początku włączenie Polski, słuchajcie, do mm, swoich własnych planów uderzenia na wschód, na Rosję radziecką. Hitler miał nadzieję, że Polacy zaakceptują te propozycje, chociaż nigdy w oficjalny sposób nie przekazane. I rozkazał swoim ówczesnym, swojemu ówczesnemu ministrowi spraw zagranicznych, Ribbentropowi, by zaczął badać grunt w Polsce, by zaczął rozmawiać, zaczął prowadzić rozmowy dyplomatyczne, mające doprowadzić do takiej sytuacji, żebyśmy weszli w sojusz z Niemcami.
W kolejnych latach, po tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, służby dyplomatyczne i wywiadowcze niemieckie prowadziły dość szeroko zakrojoną operację mającą na celu wysondowanie polskich nastrojów w polskim rządzie. Składano nieoficjalne propozycje współpracy, między innymi w czasie wizyt różnych hitlerowskich notabli w Polsce. Przykładowo, na przykład Hermann Göring lubił u nas bywać na polowaniach, spotykał się często z marszałkiem Piłsudskim. On praktycznie otwartym tekstem proponował Piłsudskiemu przystąpienie do sojuszu wojskowego z Niemcami. Piłsudski wtedy odpowiadał, to było, on powiedział takie sławne zdanie, że niestety nie da się cały czas spać z karabinem przy boku, co mm, można sobie tłumaczyć tym, że dał do zrozumienia, że Polska sobie nie może pozwolić na otwartą, ciągłą wrogość z Rosją. Że wtedy byłby, Polska była w ciągłym zagrożeniu jako ta forpoczta sojuszu antykominternowskiego. Niemcy się tym nie zrazili, słuchajcie. Cały czas próbowali wpłynąć na rząd polski. I słuchajcie, dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku mm, polski ambasador w Berlinie, pan Józef Lipski, został zaproszony na spotkanie z Joachimem von Ribbentropem, ministrem spraw zagranicznych trzeciej Rzeszy. Ribbentrop wtedy postawił sprawy dość jasno i dość mm, e, tak, no, pewnie radykalnie. Wytłumaczył, że kanclerz Niemiec Adolf Hitler chce definitywnie i kompleksowo uregulować stosunki z Polską na następne dziesięciolecia. Przedstawiono wtedy Polsce warunki. Owe sławne warunki, o których właściwie mówi się tylko o dwóch teraz w, w historii. Po pierwsze, wolne miasto w Gdańsk wraca do Rzeszy. Pierwszy warunek. Drugi warunek. Stworzenie korytarza eksterytorialnego, przez który przeprowadzone zostaną autostrady i wielotorowe linie kolejowe łączące Niemcy z Prusami Wschodnimi. Trzeci warunek, o którym się już praktycznie nie mówi. Polska otrzyma podobne udogodnienia w Gdańsku, jak również wolną strefę w porcie. Czwarty warunek, o którym się też nie mówi. Polska otrzyma prawo zbytu towarów na terenie Gdańska. Piąty warunek. Polska i Rzesza uznają nawzajem swoje granice. To jest ważne. Szósty warunek. Układ polsko-niemiecki przedłużony zostanie z dziesięciu na dwadzieścia pięć lat.
I te wszystkie warunki, można powiedzieć, były jeszcze lajtowe, patrząc z ówczesnego punktu widzenia. No, siódmy warunek był warunkiem rzeczywiście radykalnym, czyli tym, o czym myśleli Niemcy od początku, czyli Polska przystąpi do paktu antykominternowskiego, czyli do paktu antykomunistycznego. Co się stało? Jak Polacy zareagowali na tę propozycję? Wówczas to nastąpiła mm, niezrozumiała dla mnie, dla ludzi, dla historyków, którzy się tą zajmują dyplomacją, przedwojenną dyplomacją prowadzoną przez rząd polski, nastąpiła niezrozumiała sytuacja. Ambasador Lipski przekazał tę treść tej rozmowy z Joachimem von Ribbentropem swojemu pryncypałowi, czyli Józefowi Beckowi, ówczesnemu ministrowi spraw zagranicznych. Beck generalnie wtedy no, albo zachował się jak kretyn, albo zachował się mm, w sposób no, wskazujący na to, że nie wiem, można, niektórzy sądzą, że ktoś go inspirował do takiego zachowania, czyli że mógł być na przykład agentem jakiegoś obcego wywiadu, bo zachował się w sposób skandaliczny, słuchajcie, przez... On, jak się potem tłumaczył, nie, nie sądził, że te propozycje, które przedstawił Ribbentrop, to są propozycje Adolfa Hitlera. Myślał, że to jest prywatna inicjatywa ministra spraw zagranicznych trzeciej Rzeszy. I Beck starał się wówczas zorganizować oficjalne spotkanie ze stroną niemiecką, spotkanie na wyższym szczeblu. Żeby było ciekawiej, ze strony niemieckiej oczywiście takie, taka propozycja została od razu zaakceptowana. Becka zapraszał do swojego orlego gniazda w Berchtesgaden Adolf Hitler, czyli sam kanclerz, sam Adolf Hitler zapraszał polskiego ministra spraw zagranicznych do siebie, żeby te kwestie omówić. Ale Beck generalnie osrał to zamówienie i przez, słuchajcie, dwa najbliższe miesiące nie poinformował o rozmowie swojego ambasadora z Ribbentropem i o propozycjach niemieckich, nie poinformował nikogo. Ani prezydenta Mościckiego, ani marszałka Rydza Śmigłego. Przez dwa miesiące, słuchajcie, trzymał tak ważną informację przed całym polskim rządem. Te informacje, no to, słuchajcie, no to, to było coś niesamowitego, on się w pale nie mieści.
Do spotkania takiego w Berchtesgaden doszło dopiero w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wtedy e, polski minister spraw zagranicznych Józef Beck dopiero sobie uświadomił, że to była prawdziwa propozycja Adolfa Hitlera. I teraz słuchajcie tak. Jak powinien zareagować wówczas Beck? Bo jak zareagował, to wiemy. Czy te warunki były warunkami do przyjęcia? Otóż e, pamiętajmy, że ten moment, jeszcze chwilę, tam dwa, trzy miesiące przed, e, przed tym spotkaniem Becka z Adolfem Hitlerem, to były najlepsze chwile, najlepszy apogeum, że tak powiem, dobrych stosunków Polski i Niemiec, to stosunków międzypaństwowych, czego dowodem na przykład było współuczestnictwo polskich sił zbrojnych w interwencji niemieckiej w Czechosłowacji, prawda? Mało ludzi o tym pamięta, że Polacy byli tam agresorami również. Jak powinien zareagować Józef Beck? Wróćmy do tych żądań. Jak one brzmiały? Pamiętacie? Wolne miasto Gdańsk wraca do Rzeszy. Czy mogliśmy się na to zgodzić? No słuchajcie, patrząc teraz, z dzisiejszego punktu widzenia, ciężka sprawa by wyglądała, jeżeli chodzi o opinię publiczną w Polsce. Polacy generalnie byli nastrojeni antyniemiecko, nie bardzo, że tak powiem, ze względu na zaciekłości historyczne traktowali dobrze Niemców, zresztą tak jest do tej pory, jak wiecie z moich vlogów. To pod względem mediów, pod względem opinii publicznej byłaby klęska wówczas rządzących Polską polityków i żołnierzy, bo wtedy trzeba pamiętać, że no, większość naszego rządu to byli żołnierze, zresztą Józef Beck też był przecież pułkownik Józef Beck. Opinia publiczna potraktowałaby prawdopodobnie podpisanie, oddanie Niem- Niemcom Gdańska, oddanie w cudzysłowie, zaznaczam, Niemcom Gdańska, jako zdradę. A jak to byłoby faktycznie? Trzeba pamiętać, że Gdańsk w tamtych czasach, w latach trzydziestych dwudziestego wieku, był praktycznie i tak był niemiecki. Polaków w Gdańsku było dwa do trzech procent. Gdzie ponad dziewięćdziesiąt pięć procent mieszkańców Gdańska to byli rodowici Niemcy.
Polska istniała w Gdańsku tylko i wyłącznie tym, że była tam Poczta Polska, była placówka Polskich Kolei Państwowych, no i wojskowa placówka na Westerplatte, o której każdy Polak chyba słyszał. Generalnie trzeba pamiętać, od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w Gdańskiem rządzili, rządziła partia nazistowska niemiecka. Również wówczas nie istniał problem tego typu, że oddając Gdańsk pozbawilibyśmy się dostępu do morza, gdyż już mieliśmy wtedy przecież port gdyński, prawda? Który jakby otworzył nam okno na świat. Nie był to łatwy warunek do spełnienia, ale w perspektywie nadchodzącej wojny, która jeszcze wtedy była zupełnie sprawą abstrakcyjną, się wydawało, przynajmniej dla niestety ministra Becka, to był warunek, który można było bez zbytnich strat spełnić. Co ciekawe, kiedy w polskiej, kiedy strona polska w czasie rozmów z Adolfem Hitlerem mówiła Hitlerowi, że to polskie społeczeństwo się na to nie zgodzi, że zostaną zniszczeni przez opinię publiczną, Hitler odpowiadał do nich, mówił, mówił im, że on będzie miał z tego powodu znacznie większe problemy ze swoją opinią publiczną, tak mówił Hitler. Bo będzie się musiał wytłumaczyć swoim wyborcom, dlaczego w ten sam sposób nie zażądał zwrotu Górnego Śląska, Pomorza i Wielkopolski na przykład. Także no to też widzicie ciekawa sprawa. Dla Hitlera to było niezrozumiałe, dlaczego Polacy strasznie się obawiali opinii publicznej i niezrozumiałe było dla niego to, dlaczego nie godziliśmy się na oddanie Gdańska. Powtarzam, oddanie w cudzysłowie, bo Gdańsk był i tak niemiecki. Chodziło po prostu o to, że na papierze było, że jest niemiecki, prawda? E, druga sprawa, punkt drugi tych żądań. Poprzez korytarz eksterytorialny przeprowadzone zostaną eksterytorialne autostrady i wielotorowe linie kolejowe łączące Niemcy z Prusami Wschodnimi, czyli sławny korytarz. No, kolejna sprawa, o której się mówi oprócz Gdańska. Jak tutaj wyglądała sprawa korytarza?